Lider, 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 no i tak naprawdę chyba w czwartek potwierdzacie, że liderki, czy twoja drużyna do fazy play-off awansuje z pierwszego miejsca.
No już dzisiaj to potwierdziliśmy, zapewniliśmy sobie pierwsze miejsce. Szkoda, że po, po słabym meczu w naszym wykonaniu, bo oczekiwałem dużo więcej od nas, no ale wynik jest wynik i teraz spokojnie możemy przygotowywać się do fazy play-off.
No to teraz mecz z K S G Warszawa. Jak to będzie wyglądało? Udowadniamy coś, czy wygrywamy, czy odpuszczamy? Jak to tam będzie?
No, tak jak mówię, my każdy mecz gramy o zwycięstwo, więc chcemy, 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 chcemy wygrać oczywiście. Natomiast musimy być świadomi tego, że no już od pewnego czasu przygotowujemy się pod te najważniejsze mecze i, i, i na pewno gdzieś tam tych przygotowań nie będę poświęcał po, po, po ten mecz z K S G. Natomiast my, my, my będziemy na pewno mocno zmotywowani do tego, żeby te dwudzieste zwycięstwo z rzędu i, i, i miano niepokonanej drużyny w tym roku zachować.
To proszę, kiedy gramy ostatni mecz u siebie?
Zapraszamy w czwartek o godzinie dziewiętnastej do hali przy ulicy Sportowej sześćdziesiąt sześć. Ostatni mecz rundy zasadniczej, ale nie ostatni mecz w tym sezonie.
My też zapraszamy. Dzięki.